Hejo, hejo, zobaczcie, co tu mam. Jingle bell, jingle bell. <laughs> Książeczka pani Sofie Marii Brand od wydawnictwa Znak Emotikon. I są to Święta na świecie. I powiedzcie mi tak, czy wy też nie możecie się doczekać świąt Bożego Narodzenia? Wiecie, takich wspaniałych wypieków, które trzeba robić już od 1 listopada i potem zamrażać? Czy także nie możecie się doczekać, by o 10 wieczorem otworzyć swoje prezenty gwiazdkowe? A może i u Was temperatura przekracza plus 30 stopni, a na kolację spożywacie indyka, wieprzowinę lub pieczonego pawia przystrojonego własnymi kolorowymi piórami? Nie? Uj, widocznie pomyliły mi się kraje. <laughs> Słuchajcie, oczywiście nie przedstawiłam Wam tutaj naszych świąt Bożego Narodzenia, tylko skrawek tych z Anglii i Argentyny. Wiecie, nie na próżno mówią, że co kraj, to obyczaj. Na przykład w Etiopii święta obchodzi się dopiero 7 stycznia. Tam ludzie są bardzo wierzący i poszczą przez 40 dni aż do świąt. Nie jedzą wtedy mięsa, jajek ani mleka. Finowie zaś świętują w każdą z 4 niedziel adwentowych. Wieczorem przed pierwszą z nich obchodzi się Pikuj Lulu, czyli tak zwaną małą wigilię. Jedzą wtedy sałatkę śledziową, piją wino i przystrajają choinkę. I na przykład we Francji dzieci dostają kalendarze adwentowe z 24 okienkami i codziennie mogą otwierać tylko po jednym. Wiecie co, kiedy o tym wszystkim czytałam, to nie potrafiłam wyjść z podziwu. Co się dowiedziałam? To, że w Grenlandii na choince wiesza się plecione serca i miniaturowe buty z foczej skóry. Czajcie? Tam drzewka przywozi się z Danii, chociaż niektórzy sami sobie budują z kawałka drewna przybranego jakimiś tam gałązkami czy też wrzosem. Słuchajcie, bardzo zdziwiła mnie też Islandia, gdzie na cmentarzach Boże Narodzenie przystrajają groby łańcuchami lampek, żeby pokazać, że wciąż wszyscy o nich pamiętają. No, słuchajcie, chyba nie było tutaj takiego kraju, który po prostu by mnie nie zadziwił. Tym bardziej Japonia, gdzie ich tradycją jest jedzenie kurczaka w panierce smażonego na głębokim oleju. I takie zamówienie muszą złożyć już wiele miesięcy wcześniej, bo tego dnia spożywać ją będzie praktycznie każdy Japończyk.
Jak widzicie, to nie jest koniec tych wszystkich wspaniałości, bo tak naprawdę przez całą książkę na mojej twarzy widnieją wielkie o, bo nigdy o tych rzeczach wcześniej nie słyszałam. Wiecie, no ja może nie jestem już dzieckiem, przynajmniej nie z wyglądu, ale w środku nadal. To powiem Wam, że jest to książka niespotykana, którą bardzo Wam polecam na prezent świąteczny dla Waszych dzieci. Zobaczcie, tutaj się mogą dowiedzieć nawet w dzień Bożego Narodzenia. Możecie usiąść i czytać: mama, a jak tam obchodzi inne kraje te nasze święta? No, możecie powiedzieć, u nas obchodzimy tak, oni wiedzą, ale w innych krajach jest to po prostu zupełnie inny kraj, inne jedzenie i inne święta i wszystko po prostu jest inne. No, książka jest dla mnie mega, możecie przysiąść całą rodziną, możecie czytać, podziwiać. I to będzie tak, że nie tylko dzieci dowiedzą się o tym wszystkim, ale także wy. Wy też możecie powiedzieć, a ja o tym nie wiedziałam. Możecie prowadzić dyskusję, co każdy będzie ciekaw, co tutaj się dzieje. Nie chce mi się wierzyć, że będzie człowiek obok, który będzie stał i na przykład będzie patrzył, że w tym i w tym kraju jedzą na przykład wędzony boczek na Wigilię. Tak będzie słuchał, słuchał i nie chce mi się wierzyć, że on po prostu nie będzie tym zainteresowany. Każdy będzie zainteresowany, każdy się dziwi, ale co ty czytasz? Dlaczego to jest? Gdzie to w ogóle jest? No i ta babcia, gdzie ty to czytałaś? Pokaż, ja muszę zobaczyć. No i otwieracie i czytacie. Czy to nie jest coś wspaniałego? Święta możemy spędzić razem. Nie tylko dzieci będą się z tej bajeczki cieszyć, ale także dorośli. Ja jestem pewna, że swoim dzieciom we Wigilię ją przeczytam, bo jest naprawdę mega pozycją. Dlatego jeżeli nadal wahacie się, nie wiecie, jaką bajkę wybrać, skupcie się na tym, co wasze dzieci lubią. Czy wolą bajki o zwierzętach, czy lubią właśnie o jakichś tam świętach, jeśli lubią o prezentach, czy właśnie o Bożym Narodzeniu, jak się dzieje, to ta książka będzie dla was. No nie ma innej opcji, że wam się nie spodoba. Cała rodzina zasiądzie i wszyscy będą zadowoleni. Także cóż, wybór pozostawiam wam. Jak mówię, to jest zawsze moje skromne zdanie. Ja jestem tą książeczką uradowana, bo wiele rzeczy się z tego dowiedziałam. A jeżeli wam się spodobało, no to zapraszam. I żegnam się z wami. Pa, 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 pa.